Mm-hmm. Ah.
Stop! No one can touch the artifact. How did you find the temple? How is anyone still alive who knows the way here? The power it contains is fatal to humans. Go away before it's too late.
Yeah, right. It was a long journey to this place, and I'm not going back.
Don't do that!
What?
Now I must kill you.
Huh.
I witam was wszystkich bardzo serdecznie, Frodo z tej strony, kolejny odcinek X-Blade przed wami. Od razu z grubej rury, słuchajcie, walka. Nasza Ayumi, Ay, Ayumi, dobrze mówię? Nie mogła się powstrzymać. Mamy tutaj jakiegoś strażnika, który właśnie ostrzegł nas, żeby nie zabierać tego artefaktu. Niestety nie mogła się powstrzymać, co? Słuchajcie, zanim będę tutaj z nim walczyć, no to chciałbym wszystko tutaj porozwalać, żeby mieć jak najlepsze statystyki. To, co się da. Nie wiem, co się stało, że ten artefakt te dziwnie tak zadziałał naszą, na naszą bohaterkę. Mam nadzieję, że się dowiemy, co to takiego było. Kurczę.
Wow. Ta magia jest świetna. Dobra, tutaj widzę, zbieramy różnego rodzaju przedmioty. Ja chcę wszystkie.
Keep running. You cannot escape.
Ja mam nadzieję też, że mm, widzicie literki. Że nie przeszkadzają wam, że one są takie małe. Że je widać. Dobra. Aha, jeszcze tutaj mamy jakiś artefakt. Poczekajcie, jeszcze tu jest jeden i tu. Dobra. Jakoś mało życia zabiera ten boss. Można go tak nazwać. A tutaj wszystko? Nie, jeszcze z tej strony. Się uparłem na to, żeby przechodzić... E, znaczy w miarę. Wiadomo, że mi się nie uda w stu procentach. Wszystko. Matko, co się tu dzieje?
You soiled this sacred place with your presence.
Oops. Looks like I made a wrong turn back there.
It's unfortunate that you will die for this mistake.
O kurczę, oż kurczę. Co on, co on tu ze mną robi? Zagonił mnie gdzieś. Jeszcze z tej strony. Bardzo duża mapa. Naprawdę? Już myślałem, że tu byłem. No. Nie mogę podskoczyć wyżej. Dobra. I tutaj mamy jakieś gadżety, ale z... tutaj byłem z tej strony? Chyba nie, bo jeszcze to jest. Spadać. Przeszkadzają mi tylko. To mogę rozwalić? Nie wiem. Chyba nie. No chyba nie. Dobra. Dostępne nowe umiejętności. Ciekawe, co my tam mamy.
What are you? An oversized cat?
How foolish to enter here without knowing what you are getting into.
Oj kurczę, ale mnie zdzielił. Gdzie jesteś? Tu.
Zdzielił mnie i to mocno. Chyba, słuchajcie, wszystko tutaj wyczyściłem, co? No chyba nie ma nic już. Żadnych posążków. Tutaj jest jakieś jeszcze przejście, ale ja nie wiem, czy to coś da. To jest chyba stąd przyszliśmy, tak? Ja tu... Aha, dobra, tutaj nie ma sensu nawet iść. Ale jeszcze jedno gdzieś było. Hmm. Chciałbym wszystko posprawdzać dokładnie.
Whatever. You're all bark, uh, meow, and no bite. All right, furball, let's see what you can do.
You are quick to taunt, but will you be quick to die?
Tutaj coś mamy? Nie. Chociaż czekajcie, a nie było żadnego jakiegoś... Nie. Bum. To jest najlepsze. Tego nie można rozwalić. Hmm. No dobra. Nie to nie. Te się pojawiają takie, nie wiem co to są za... E, trójkąciki takie? Dobrze, ja to widziałem.
It is reckless to fight something without knowing what it's truly capable of.
Are you still talking? Wake me up when you're done.
Your arrogance will be your undoing.
Wow, for a giant lion, you'd think you would be better at this.
My ear! No!
Śmieję się z niego? Ciekawe, jakie będą statystyki, no. Tutaj nie ma nic.
Ah. Ah.
Świątynia Słońca, tak? E, jest, sto procent. Super. <laughs> Wszystko wymuciłem dookoła, jak się dało. Nie ma żadnych artefaktów. Właśnie myślałem, że będą jakieś. Dodatkowe dusze trzydzieści siedem. Dobra, słuchajcie, Świątynia Słońca za nami. Taki króciutki odcinek, walka z bossem. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. E, uruchomiliśmy jakąś klątwę chyba. Nie mieliśmy zabierać tego artefaktu. Zresztą nas ostrzegał ten cały potwór. No ale niestety <laughs> ciekawość nie zna granic. Zobaczymy, co będzie dalej z naszą bohaterką. Za dzisiaj wam dziękuję. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.